Widzowie na moim kanale. No i dziś nagrywam z moim przyszywanym bratem Antkiem. No i już na sam początek poproszę o suba. Lajka nie musicie, oby tylko sub. No i nowy short był na kanale z Antkiem. Już wiecie, jak on wygląda. Za niedługo będzie ze mną. Więc uważajcie. I dlatego polecam zostawić subskrypcję, najlepiej z dzwoneczkiem. I dzisiaj będziemy sobie grali oto właśnie Nusa. <laughs> No. No i będziemy sobie bijać pucharki i przy okazji wam mówić. Mimo że do tego się nie przygotowaliśmy. Antek, powiedz coś głośno.
Widzowie, ogólnie dzisiaj musimy wbić ponad u mnie na Olka w nagraniu wbić ponad 1000 pucharków.
No, bo jak ktoś nie słyszał, to powtórzę, że mamy taki plan, żeby bić u Antka na Edgarze, jak to, Maxa. No i umie Maxa na Greyu. W skrócie. Już raszujesz? Widzowie, to jest taki mem, że Antek raszuje, nie? To się robi powoli memem. O nie, jest źle, dedłem.
No widzowie, ogólnie Olek tak ucieka od graczy, bo nie chce się bić.
Co, boję się.
Co?
Antek.
Nie, ja gram.
Miałeś bić na nim. Dobra, nic tam. No i po prostu, żebyście nie przegapili mojej twarzy i Antka, bo już trochę jego twarz było widać, ale moje jeszcze nie. Więc przygotujcie się, dlatego zostawcie suba. Lecimy po 50, wtedy już całkiem, ale to całkiem pokażę moją twarz.
No, ja moją też, widzowie.
A ty powiedz, żeby widzowie zostawili suba i to głośno.
Widzowie, zostawcie suba z dzwoneczkiem.
Żeby nie Żeby nie przegapić.
I łapkę w górę. Jeszcze komentarz.
Zamknij. <laughs> No tak, że bo na 50, dlatego musicie zostawiać, żeby nie przegapić mojej twarzy i Antka. Antka już trochę było widać. A jeszcze na pierwszym nagraniu całkiem się odwrócił, nie? Prawie, nie całkiem. I widzowie, trochę hotel nas było widać. Co zrobiłem? Widzowie, napiszcie, czy będziecie chcieli live i czy chcecie na pewno zobaczyć Antka twarz. O kurde, nie zauważyłem go. Nie wiem jak. Unik. Uhuhu. Tak. Jakoś się...
Jak ja żyję? Kurde. Widzicie to, widzowie?
Oli żyje.
No ale ty już nie. No, mem. Antyk raszuje.
Widzowie, to już od dawna. Widzowie.
Dzisiaj chyba dwa shortsy wleciały. Dwa, bo jeszcze jeden z tymi cenami monet. Antek, widzowie, z innego konta też zostawił subskrypcję, więc nie bądźcie tacy jak inni i zostawcie suba, bo nawet Antek zostawił.
Dzisiaj ja tylko zostawiłem
Ale mocno. O kurde! <laughs> Widziałeś to, jaki jumpscare wleciało mi na ryj.
Widzowie, troszkę jest trudno, pogramy normalnie z graczami, a nie z
Napiszcie w komentarzach, czy on dobrze gra, czy nie, czy chcecie go na innych odcinkach, okej? Nie wiem, czy to było słychać. Cicho. Uhu. Ty, ty. Kurde. No normalnie. Mam dwa.
Nie, ja tam
Się tepaj. Żebyście widzieli teraz moją minę, jaką mam, nie? Ale co mnie? Kurde, kurde, kurde. Nie przygotowałem się do tego odcinka, szczerze.
Ja tak samo.
My po prostu nagrywamy bez przygotowania i tyle. Odpalamy nagrywanie, kiedy nam się chce, że tak powiem.
Widzowie, wy teraz napiszcie ten komentarz, jaki ma być kolejny film. Prawda, Olek?
No.
Bo my mamy.
Kurde, ile on zadał?
Zobacz.
Ale ogólnie jak ma się star power do Greya, który leczy, jeszcze się użyje hyper, to to na pewno dużo leczy. Dobra. Dobra, rozwaliłem ścianki. No ruszaj się ty! No Antek! O się, widzowie, patrzcie w ekran zamiast grać, nie?
A ja zamiast
I właśnie dlatego go nienawidzę.
A to mój tablet.
No i
Przegapiłem ten odcinek.
Mamy to.
Mojego ulubionego youtubera.
A jaki jest twój ulubiony youtuber? Cicho! Ja ci coś powiem. Jaki jest twój ulubiony kanał?
Karolina Andzulewicz.
Widzicie, widzowie? Tak to jest. Nie bądźcie tacy jak inni, bo Antek mnie kocha oglądać.
No ja odkąd on jak założył ten kanał, to ja ciągle go subskrybuję.
Subskrypcję da się dać jeden raz B.
Naprawdę, ja odkąd dowiedziałem się o nowym kanale, to ja ciągle cię subskrybuję.
No, widzicie, jaki Antek jest dobry. No dawaj!
Już, sekundę, odbieram.
Ale dostałem zawał serca, myślałem, że jak to nagrywanie mi się włączyło.
To byłby
A dzisiaj może jeszcze się pojawi odcinek ze Stumble Guys.
No, jak będziemy biec sobie nasz karnecik, który mój tata nam kupił dzisiaj.
Nieprawda, sami sobie kupiliśmy.
No, to prawda, że sami sobie kupiliśmy. Ale kiedy bym się dobrze nauczył czytanki, to by tata nam kupił.
No ale my sobie sami kupiliśmy.
Bo my jesteśmy bogaci.
<laughs> Boże, jeszcze ten skok daj, dawaj, o Boże.
To jest
Dawaj, dawaj, dawaj.
Boże, Edgar. Boże, no Edgar!
Nie no. Widzowie, nie bądźcie tacy jak inni, nie grajcie Edgarem.
To jest gej.
Sorry, YouTube Adry mój starszy. Bo Antek właśnie... Dobra, to się może wytnie.
O to. A dasz radę to wytnąć?
No. Ale może nie wiem, czy to wytnę.
Jak To będzie dobrze.
Żeby było dla rozgrywki.
Ej, w ostatnim momencie założyłem sobie.
Wow!
Ej, czy to jest
Widzowie, napiszcie też w komentarzach, jak to. Ile najwięcej lajków miał mój shorts. Ile lajków miał mój shorts? Najwięcej. Ale essa.
Ej, ty tym grejem robisz no naprawdę.
Oh man.
Pobiegł.
I go nie zabiję. No masz gadżet chyba, nie? Się tego źle użył. Teraz pod siebie rzucić. Nie no, widzowie, zaraz nagramy odcinek z Stumble Guysa, bo Antek nie umie grać. Nara!